Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsza chrześcijańska medytacja pomoże Ci wyciszyć się i wsłuchać w głos Boga, jeśli przeżywasz aktualnie trudne chwile. Znajdź ciche, spokojne miejsce i w skupieniu wysłuchaj nagrania. Na początek zamknij oczy. Pozwól sobie na chwilę bez słów i bez myśli. W ciszy łatwiej poczujesz obecność Pana Boga. Po prostu oddychaj, nie myśląc przez chwilę o niczym, i ciesz się, że w całym tym zgiełku odnalazłeś Boga. Pan Bóg mówi do ciebie. Jestem bowiem świadomy zamiarów, jakie zamyślam co do was, wyrocznia Pana, zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Będziecie mnie wzywać, zanosząc do mnie swe modlitwy, a ja was wysłucham. Będziecie mnie szukać i znajdziecie mnie, albowiem będziecie mnie szukać z całego serca. Ja zaś sprawię, że mnie znajdziecie, wyrocznia Pana. Odwrócę wasz los. Starotestamentowe słowa Pana Boga odnoszą się również do ciebie. Pan wie wszystko. Od wieków wiedział, że obdarzy cię życiem. Od wieków znał twoją duszę. Od zawsze wiedział, co cię czeka. Biblia jasno mówi, że Pan ma względem ciebie swoje plany. Te plany są pełne pokoju i dobra. On chce dla ciebie jak najlepiej. Nigdy cię nie skrzywdzi.
Czasem trudno to zrozumieć, gdy spotykają nas wielkie problemy, gdy jest nam tak źle. W każdej trudnej sytuacji pamiętaj, by wołać do Boga. Jeśli będziesz Go szukał, znajdziesz Go. On pomoże Ci rozwiązać tę sytuację tak, by zakończyła się dla Ciebie najlepiej, przede wszystkim najlepiej dla Twojej duszy. Biblia mówi: gdyby Pan mi nie udzielił pomocy, wnet by moja dusza zamieszkała w kraju milczenia. Choć czyhają na życie sprawiedliwego, chociaż potępiają krew niewinną, na pewno Pan będzie mi obroną, a Bóg mój skałą ucieczki. Te słowa to wielka zachęta do zaufania Panu Bogu. Ufaj Mu w największych życiowych turbulencjach, bo On jest i trzyma Cię za rękę. Bóg ochraniał Cię przez całe Twoje życie. Żyjesz, oddychasz, potrafisz kochać i masz wokół siebie choćby jedną bliską osobę. Nie grozi Ci tak naprawdę nic strasznego. To dowód boskiej opieki nad Tobą. Uświadom sobie, że naprawdę straszne jest tylko utracenie możliwości zbawienia. Nic innego nie może tak naprawdę Ci zagrozić. Pismo Święte mówi również: bądź mężny i mocny. Sam Pan, który pójdzie przed Tobą, On będzie z Tobą, nie opuści Cię i nie porzuci. Nie lękaj się i nie drżyj.
Pan wie, że Twoje kłopoty mogą napełniać Cię strachem. On widzi Twój stres, Twoje łzy, nieprzespane noce. On wie, jak bardzo drżysz w środku i jakimi myślami przepełniona jest Twoja głowa. Bóg już dziś rozbudza w Tobie odwagę. Masz ją w sobie. Każdy życiowy krzyż, który niesiesz, tak naprawdę napełnia Cię siłą, dodaje Ci waleczności, czyni z Ciebie mądrzejszego, lepszego człowieka. Podziękuj teraz Panu za wszystko, co przyniosło Ci życie. Poproś Go o opiekę i pomoc w rozwiązaniu swojego problemu. Zdaj Mu swój ciężar. On będzie wiedział, jak Ci pomóc. Bądź odważny. Masz obok siebie najlepszego obrońcę. Możesz teraz otworzyć oczy lub trwać dalej w prywatnej modlitwie. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.